Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku z Battlefielda jeden, a dzisiaj mam dla was fajną informację odnośnie nowego dodatku W imię cara, w zasadzie parę informacji. I wiem, że ten tytuł może się wydawać taki nienaturalnie clickbaitowy, bo ło, kobiety w Battlefield jeden, co to za clickbait, halo, tutaj policja, proszę przyjechać, ale no, no tak jest, tak jest. Zobaczymy zresztą, co wy na ten temat myślicie. Moi drodzy, przede wszystkim należy powiedzieć o tym, że sam dodatek W imię cara został zapowiedziany już oficjalnie na końcówkę wakacji, a sam dodatek będziemy mogli zobaczyć w akcji podczas E A Play dziesiątego czerwca. Także to jest na pewno opcja warta odnotowania, warto sobie zarezerwować dziesiątego czerwca czas na to, aby właśnie ten dodatek obejrzeć. No i moi drodzy, druga opcja, czyli ten główny obrazek nowego dodatku, tak samo jak to było w przypadku francuskim, również był obrazek, teraz też mamy obrazek, a na tymże obrazku widnieje kobieta. No i jak poczytałem różnego rodzaju komentarze, czy to na Reddicie, czy to na innych kanałach zagranicznych, co to się nie stało i tak dalej, i tak dalej, to lekko się złapałem za głowę. Będzie można pograć kobietą, moi drodzy. Będzie można pograć kobietą. Dlaczego kobietą? No z uwagi na to, że w trakcie pierwszej wojny światowej w Rosji istniały tak zwane rosyjskie bataliony kobiece. I były to, moi drodzy, jednostki formowane, no jakżeby inaczej, z kobiet po rewolucji lutowej. Generalnie samą genezą i, i sam proces formowania przebiegał w taki sposób, że sytuacja wojsk rosyjskich na froncie była bardzo, bardzo ciężka i trudna i aby zmienić ją na korzyść i generalnie też podnieść morale, rząd rosyjski zaczął po prostu werbować ochotników. A że wśród tych ochotników były również kobiety, no to złożono parę takich batalionów kobiecych właśnie, które jedne uczestniczyły w walkach bezpośrednio, a drugie w zasadzie nie uczestniczyły w ogóle, bo było wiele problemów z uwagi chociażby na zdolność bojową, czy też wsparcie ze strony władz wojskowych. Ogólnie, moi drodzy, kobiet w tych batalionach służyło około pięć tysięcy, ale tak jak już wcześniej wspominałem, tylko dwie jednostki osiągnęły pełne stany kadrowe. Także będzie można pograć kobietą, wybierając rosyjskiego zwiadowcę. No i tutaj moje pytanie do was w zasadzie, moi drodzy. Jak wy się na to wszystko zapatrujecie? Bo pamiętam, kiedy był pierwszy art przed samym w ogóle, przed samym Battlefieldem jeden, kiedy to też czarnoskóry żołnierz został pokazany. I wiem, że sprowadziło to delikatne niezadowolenie części, no bo tutaj poprawność polityczna, różnego rodzaju kwestie wchodziły w grę, mimo że same tło historyczne pod tym zakresem, w tym zakresie tego zdjęcia z czarnoskórym żołnierzem było jak najbardziej prawdziwe.
Tutaj również mamy historyczną zgodność, ponieważ mamy rosyjski batalion kobiecy, więc ta kobieta jest historycznie uzasadniona, więc też nie powinno być żadnych problemów, tym bardziej, że słuchajcie, jakby się tak zastanowić, to w wielu grach F P S, w zasadzie chyba we wszystkich teraz, te kobiety są obecne, no bo w Rainbowle mamy postacie kobiece, chociażby w Overwatchu też te postacie kobiece są, w C S-ie no, postaci kobiecych nie ma, ale tak jak widzimy, jednak to wszystko zmierza w takim stylu, w takim stanie, aby jednak te kobiety po prostu były. I ja szczerze mówiąc nie widzę w tym nic złego. Póki to jest faktycznie historycznie poprawne i, i nie jest to jakiś niesamowity wymysł kogoś tam, no to jest, jest wszystko okej. Troszkę się obawiam, szczerze mówiąc, <laughs> odnośnie um, różnego rodzaju teabagów, bo, bo nie ukrywam, że no, no tak nie wiem, tak mi troszkę dziwnie chyba będzie, <laughs> ale, ale jestem ciekawy waszego zdania, waszej opinii. Oczywiście wiem, że tam ktoś może się poczuć jakoś dziwnie z tym, że nagle będzie go kobieta snajper zabijał za drzewa, czy, czy cokolwiek mu robił i tak samo też <laughs> wiem, że część osób będzie na pewno pisała o poprawności politycznej, o równouprawnieniu, o feministkach, Matko Boska, różnych innych takich rzeczach, no ale fakt faktem, kobiety w Battlefield jeden w wersji grywalnej w multiku będą, będzie to klasa zwiadowcy po stronie rosyjskiej. No i jestem bardzo ciekawy, co tam się też będzie znajdowało. Jestem też w sumie ciekaw, czy na przykład y, ci żołnierze rosyjscy, te żołnierki rosyjskie będą na przykład miały mniejszą staminę, czy mniejszą wytrzymałość, z uwagi na to, że były na pewno bardziej wątłej postury niż mężczyźni. No taka natura. Kobiety generalnie czasami, czasami, bo nie zawsze są bardziej <laughs> wątłej natury. Ale wydaje mi się, że tak nie będzie już tutaj, tak sobie tylko dywaguję dla, dla dobra dyskusji. Także moi drodzy, przypominamy, pierwsze pokazy nowego dodatku w imię cara dziesiątego czerwca na E A Play. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, lajkowania fanpage'a oraz Instagrama, bo oczywiście będę wam się starał przekazywać wszystkie informacje, jak tylko będę się o nich dowiadywał. Dajcie mi znać, co sądzicie o kobietach granych w multiku. Czy wam to przeszkadza, czy wam to nie przeszkadza. Przypominam również o tym, że będzie można pograć nią zwiadowcą po stronie rosyjskiej. Także moi drodzy, pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.